Agnieszka Pilaszewska zdobyła rozpoznawalność jako odtwórczyni roli Aliny Krawczyk, czyli żony Karola w kultowym serialu Miodowe lata. Czas leci, a dziś aktorka realizuje się w ramach innych projektów. Bardzo się zmieniła? Serial Miodowe lata zyskał przez lata miano produkcji niemal kultowej. Perypetie małżeństwa Krawczyków i zaprzyjaźnionych z nimi państwa Norków zapisały się złotymi zgłoskami w historii polskiej telewizji, a wiele osób zaangażowanych w popularną serię gości w mediach do dziś. Nie inaczej jest w przypadku Agnieszki Pilaszewskiej, czyli pierwszej odtwórczyni roli Aliny. Alina z Miodowych lat po latach. Co dziś słychać u Agnieszki Pilaszewskiej? Znak zapytania. Za czasów emisji Miodowych lat Agnieszka Pilaszewska zyskała ogólnopolską rozpoznawalność. W późniejszych odcinkach serii zastąpiła ją Katarzyna Żak, jednak pierwsza Alina na zawsze zapisała się w historii serialu. Choć nie była to jej pierwsza rola, to właśnie ona sprawiła, że aktorką zainteresowała się cała Polska. Jej portfolio jest jednak dużo obszerniejsze, bo grywała w wielu popularnych produkcjach, a także na teatralnych deskach. Otrzymywała też propozycje udziału w rozlicznych projektach, a wkrótce zaczęła się realizować już nie tylko jako aktorka, lecz także jako scenarzystka. Tak dziś wygląda odtwórczyni roli Aliny Krawczyk. Dziś kariera Agnieszki trwa w najlepsze, a produkcje, w które jest zaangażowana, może kojarzyć wielu z Was. Niegdysiejsza Alina Krawczyk miała swój wkład m.in. w film Netflixa The Eddy czy w serial Odwilż realizowany przez konkurencyjne HBO. Odpowiada również za scenariusze produkcji Gry Rodzinne czy serialu Przepis na życie, z których drugi emituje stacja tvn. Z kolei dzięki temu, że Pilaszewska bywa aktywna na Instagramie, wiemy też, jak wygląda wiele lat po roli w serialu Miodowe lata.
Trzeba przyznać, że mocno się od tego czasu zmieniła, jednak nadal nie sposób nie dostrzec w niej kultowej Aliny, którą uwielbiali widzowie. Prywatnie jest szczęśliwą żoną Macieja Maciejewskiego, z którym w lipcu świętowała 29 lat wspólnej podróży przez życie.